Przewielebni księża, na czele z księdzem dziekanem, diecezjalni, zakonni, kochani pielgrzymi, kontakt z Panem Jezusem, z Matką Najświętszą, ze świętymi, my ludzie wiary nazywamy modlitwą. Ukochani, szczególną formą modlitwy jest pielgrzymka. Pielgrzymka religijna. Pielgrzymka jest podjęciem trudu, by w ten sposób powiedzieć Jezusowi o swoim zawierzeniu, o swojej przyjaźni, ale też i o kłopotach, aby w imieniu rodziny, swoim własnym czasem przyjaciela wypraszać Bożą moc i siłę w dźwiganiu krzyża. Jest pokonaniem drogi do miejsca szczególnej obecności łaski Bożej, by tam otworzyć do końca swoją duszę przed Panem Bogiem za pośrednictwem w tym wypadku Matki Bożej Częstochowskiej. To właśnie pielgrzymka jest modlitwą. Nawet radosne wędrowanie po Ziemi Świętej bez modlitwy sprowadza się do zwykłej turystyki, do dobrze zorganizowanej wycieczki. W pielgrzymce jest mowa do Jezusa, która nabiera większą moc, większą siłę, większy autentyzm. To nie jest turystyka. I moje zwrócenie się do Pana Boga potwierdzone jest autentycznym wyrzeczeniem i ofiarą. Trud, zmęczenie stają się inną postacią mowy, które rozumie i widzi Bóg. Mój post w czasie pielgrzymki, podejmowany w pewnych intencjach, jałmużna, wszystko to niosę Panu Bogu dobrowolnie, ochotnie, z miłością. Wydaje mi się, że nie ma nikogo tutaj w tej prawie dwustoosobowej grupie, kto by się czuł przymuszony do tego, żeby iść na pielgrzymkę. W pielgrzymce nie ma nic z przymusu. Przymus, rozkaz i pielgrzymowanie to się wyklucza.
Alarm i wielokilometrowy wymarsz w pełnym oporządzeniu nie jest pielgrzymką, ale dobrowolny, wynikający z przekonania religijnego, z wiary, wymarsz do Częstochowy, by przy pomocy tej mowy powiedzieć Panu Jezusowi o sobie, o bliskich, jest pielgrzymką. Jest szczególnym rodzajem modlitwy. Powiedzieć Panu Jezusowi o naszej Ojczyźnie, bo to nasza matka. Nikt nie może dorysować jej innej twarzy. Wyruszacie w tej pielgrzymiej drodze. Powiedzcie Panu Jezusowi wszystko, cokolwiek leży wam na sercu. Gdzie nikt nie zagląda, gdzie są zakamarki takie. Człowiek niedobrze, jak jest sam. Można dochowywać tajemnicy, są pewne rzeczy, o których się nie mówi, ale pamiętajmy, że Bóg zna wszystko, ale On nas kocha. Jest naszym Ojcem. Proszę Was też o modlitwę za diecezję kaliską, bowiem w tym roku będziemy czekającym nas obchodzić 25-lecie istnienia tej struktury Kościoła, chociaż wiemy, że 1050 lat temu byliśmy ochrzczeni. I znajdźcie takie miejsce w czasie pielgrzymowania, żeby podziękować za rodziców, za to, że jesteście ochrzczeni, że jesteście w Kościele. Wiara jest też łaską. Czasem spotykamy się z ludźmi, którzy nie mają wiary, ale nikt im o tym nie powiedział. Rodzice daleko od Kościoła. Dlatego też jest to wielka łaska. Dziękujcie za tych, którzy uczyli was wiary, modlitwy i którzy są dla was świadkami w wierze. Amen. Ja mam taką prośbę, żeby ojca Benedykta pilnować, żeby dotrzymał słowa to, co powiedział tutaj. Przypominajcie mu, on młody, drogę do Częstochowy zna, a ta plakietka mnie zobowiązuje, dlatego wybaczcie, ale dojadę do was, do Częstochowy, bo mam jeszcze obowiązek.
I spotkamy się, jak Pan Bóg pozwoli, na Jasnej Górze, łącznie też z księdzem biskupem Łukaszem, który mówił, że już z wakacji wróci, skróci, żeby u Matki Bożej się zameldować. On ma podwójny obowiązek, bo z tego pod jej płaszcza wyszedł do Józefa, do naszej diecezji. Wszystkim obecnym serca udzielam pasterskiego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Proszę, żeby dzieci podeszły do ołtarza, ksiądz kapelan rozda obrazki.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci zasłoni i zazdrość jak twarz zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie. Poprowadź, jak innych prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
Ty tylko mnie poprowadź, to powierzam drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie. Ty tylko mnie poprowadź, to powierzam drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie. Ty tylko mnie poprowadź, to powierzam drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie.